Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Niedziela Palmowa. Wjazd do Jerozolimy. Był to miesiąc Nisan. Księga Wyjścia nakazywała wybranie w tym miesiącu baranka paschalnego, który 4 dni później miał być zabrany na miejsce, gdzie składano go w ofierze. W niedzielę palmową baranek został wybrany w drodze powszechnego uznania w Jerozolimie. W Wielki Piątek złożono go w ofierze. Swój ostatni szabat nasz Pan spędził w Betanii z Łazarzem i jego siostrami. Rozpowszechniano teraz wiadomość, że nasz Pan miał przybyć do Jerozolimy. Przygotowując się do swojego wjazdu, posłał uczniów do wioski, gdzie, jak im powiedział, mieli znaleźć uwiązane oślę, na którym jeszcze nikt nie jeździł. Mieli je odwiązać i przyprowadzić do niego. A gdyby was kto pytał, dlaczego odwiązujecie, tak powiecie: Pan go potrzebuje. Być może nie zapisano nigdy większego paradoksu od tego. Z jednej strony suwerenność Pana, a z drugiej Jego potrzeba. To połączenie boskości i zależności, posiadania i ubóstwa było konsekwencją słowa, które stało się ciałem. Zaprawdę ten, który był bogaty, stał się ubogi ze względu na nas, abyśmy mogli być bogaci. Pożyczył łódź od rybaka, by móc z niej głosić słowo. Pożyczył chleby pszeniczne i ryby od chłopca, by nakarmić tłumy. Pożyczył grób, z którego miał zmartwychwstać. A teraz pożyczał oślę, na którym miał wjechać do Jerozolimy. Czasami Bóg nabywa i zamawia rzeczy u człowieka, jakby chciał przypomnieć mu, że wszystko jest darem od Niego. Tym, którzy Go znają, wystarczy usłyszeć: Pan go potrzebuje. Zbliżył się do miasta. Tłum zaś ogromny wyszedł mu na spotkanie. Wśród niego nie byli tylko obywatele miasta, ale także ci, którzy przybyli na święto. I oczywiście faryzeusze. Władze rzymskie również trzymały się na baczności w czasie wielkich świąt na wypadek powstania.
Przy wszystkich poprzednich okazjach nasz Pan odrzucił fałszywy entuzjazm ludu. Unikał znalezienia się w centrum zainteresowania i wszystkiego, co miało posmak pokazu. W jednym przypadku surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że on jest Mesjaszem. Kiedy wskrzesił z martwych córkę Jaira, przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział. Po objawieniu swojej boskiej chwały podczas przemienienia przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Kiedy tłumy po cudzie rozmnożenia chleba dążyły do obwołania go królem, sam usunął się znów na górę. Kiedy krewni prosili go, by udał się do Jerozolimy i publicznie wprawił cudami uczestników święta w zdumienie, odparł: mój czas jeszcze nie nadszedł. Jednak wjazd do Jerozolimy był tak publicznym wydarzeniem, że nawet faryzeusze stwierdzili: oto świat poszedł za nim. To wszystko było przeciwne jego zwykłemu sposobowi postępowania. Przedtem studził cały ich entuzjazm. Teraz pobudzał ich. Dlaczego? Ponieważ jego godzina nadeszła. Nadszedł czas, aby po raz ostatni publicznie potwierdzić swoje roszczenia. Wiedział, że doprowadzi go to do Kalwarii oraz jego wniebowstąpienia i ustanowienia jego królestwa na ziemi. Gdy tylko przyjął ich cześć, wówczas przed miastem otwarły się jedynie dwa sposoby postępowania. Uznać go, jak uczynił to Piotr, albo ukrzyżować. Albo był ich królem, albo nie mieli innego króla oprócz Cezara. Nie wybrzeże Galilei, ani szczyt góry, ale królewskie miasto w dniu Paschy to najlepsze miejsce i czas dla jego ostatniego oświadczenia. Zwracał uwagę na swoją królewską godność dwojako. Po pierwsze, poprzez wypełnienie proroctwa znanego ludowi, a po drugie, poprzez boskie hołdy, które przyjął jako własne. Mateusz wprost stwierdza, że uroczysta procesja miała być wypełnieniem proroctwa Zachariasza sprzed lat.
Powiedzcie córze Syjonu, oto król twój przychodzi do ciebie, łagodny, siedzący na osiołku. Proroctwo przyszło od Boga poprzez proroka, a teraz sam Bóg doprowadzał do jego wypełnienia. Proroctwo Zachariasza miało przeciwstawić sobie majestat i pokorę Zbawiciela. Jeśli przyjrzeć się starożytnym rzeźbionym płytom z Asyrii i Babilonu, malowidłom Egiptu, grobowcom Persów i wolutom rzymskich kolumn, wówczas uderza majestat królów jadących w triumfie na koniach czy rydwanach, czasami nad ich leżącymi twarzą do ziemi wrogami. Tutaj przeciwnie, mamy tego, który przybywa triumfalnie na oślęciu. Jakże Piłat, jeśli wyglądał ze swojej fortecy tamtej niedzieli, musiał być rozbawiony absurdalnym widowiskiem przedstawiającym człowieka, którego ogłoszono królem, a mimo to siedzącego na zwierzęciu, które było symbolem wygnańca. Stosowny środek lokomocji dla kogoś jadącego w paszczę śmierci. Gdyby wjechał do miast z królewską pompą w stylu zwycięzców, dałby powód, by uwierzyć, że jest Mesjaszem politycznym. Jednak okoliczności, jakie wybrał, potwierdzały jego słowa, że królestwo jego nie jest z tego świata. Nic tu nie wskazuje na to, że ten nędzny król jest rywalem Cezara. Uznanie ludu było kolejnym potwierdzeniem jego boskości. Wielu ściągało swoje szaty i słało je przed nim. Inni ścinali gałęzie drzew oliwnych i palm i rzucali je na drogę. Apokalipsa mówi o wielkim tłumie stojącym przed tronem baranka z palmami zwycięstwa w dłoni. Tutaj palmy tak często używane w ciągu ich historii na oznaczenie zwycięstwa, jak wtedy, gdy Szymon Machabeusz wkraczał do Jerozolimy, dają świadectwo jego triumfu jeszcze przed tym, nim na chwilę zostanie pokonany. Wówczas, cytując wersy wielkiego Hallelu, które odnosiły się do Mesjasza, tłumy szły za nim, wołając: Błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach.
Przyznając teraz, że jest on posłany przez Boga, w praktyce powtórzyli pieśń aniołów z Betlejem, gdyż pokój, który przynosił, był pogodzeniem nieba i ziemi. Powtórzone zostaje też tutaj pozdrowienie, jakim obdarzyli go mędrcy u żłóbka, król Izraela. Podchwycono nową pieśń, wołając: Hosanna synowi Dawida, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie, Hosanna na wysokościach, król Izraela. Był on obiecanym księciem z rodu Dawida, tym, który przyszedł z Bożą misją. Hosanna, będąc pierwotnie modlitwą, teraz staje się triumfalnym powitaniem Zbawiciela Króla. Nie rozumiejąc w pełni, dlaczego został posłany ani jakiego rodzaju pokój przyniesie, wyznawali oni tym niemniej, że jest on Bogiem. Jedynymi, którzy nie podzielali ich wyrazów uznania, byli faryzeusze. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumów rzekli do niego: Nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Czymś niezwykłym było to, że zwrócili się do naszego Pana, gdyż brzydzili się faktem, że przyjął hołd tłumów. Ze straszliwym majestatem nasz Pan odparł: Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Jeśli ludzie zamilkną, sama przyroda zawoła i będzie głosić jego boskość. Kamienie są twarde, ale jeśli one miałyby zawołać, wówczas o ile twardsze muszą być serca ludzi, którzy nie uznają Bożego miłosierdzia wobec siebie. Gdyby uczniowie umilkli, wrogowie nic by nie zyskali, gdyż zaczęłyby wołać góry i morza. Ów wjazd do Jerozolimy nazwano triumfalnym, ale on dobrze wiedział, że Hosanna zamieni się w ukrzyżuj, a palmy zamienią się we włócznie. Pośród okrzyków tłumu słyszał szepty Judasza i wściekłe głosy przed pałacem Piłata. Tron, na który go obwoływano, to krzyż, a jego prawdziwą koronacją miało być ukrzyżowanie. Dziś pod jego stopami słano mnóstwo szat.
Ale w piątek odmówią mu nawet jego własnych. Od samego początku wiedział, co kryje się w sercu człowieka i nigdy, ani razu nie zasugerował, że odkupienie dusz ludzkich można osiągnąć pokazami głośnych fajerwerków. Chociaż był królem i choć uznali go za swojego króla i pana, wiedział, że królewskim powitaniem, jakie go oczekiwało, miała być Kalwaria. W jego oczach pojawiły się łzy, ale nie z powodu oczekującego go krzyża, lecz z powodu niedoli, jaka nieuchronnie nadciągała na tych, których przyszedł zbawić, a którzy go nie zechcą. Spoglądając na miasto, zapłakał nad nim i rzekł: O, gdybyś i ty poznało w ten dzień to, co służy pokojowi, ale teraz zostało to zakryte przed twoimi oczami. Widział z historyczną dokładnością najazd oddziałów Tytusa, a jednak oczy, które tak wyraźnie widziały przyszłość, były niemal oślepione łzami. Mówił o sobie jako tym, który jest chętny i może odwrócić ten los, zbierając winnych pod swoimi skrzydłami, tak jak ptak zbiera pisklęta, ale nie chcieli tego. Jako wielki patriota wszechczasów wybiegał wzrokiem poza swoje własne cierpienie i spoglądał na miasto, które odrzuciło miłość. Widzieć zło i nie móc naprawić go z powodu ludzkiego zepsucia to największe z cierpień. Widzieć niegodziwość i zdumiewać się krnąbrnością złoczyńców wystarczy, by złamać serce. Ojciec przybity jest cierpieniem, kiedy widzi złe uczynki swojego syna. To, co wywołało łzy Chrystusa, to oczy, które nie widzą i uszy, które nie słyszą. W życiu każdej osoby i w życiu każdego narodu istnieją trzy chwile. Czas nawiedzenia, czyli przywilej w formie błogosławieństwa Bożego, czas odrzucenia, kiedy zapomina się o Bogu, i czas śmierci, czyli katastrofy. Sąd, czyli katastrofa, to konsekwencja ludzkich decyzji i jest on dowodem, że światem kieruje Boża obecność. Łzy Chrystusa nad miastem pokazały go jako Pana historii, dającego ludziom łaskę, a jednak nigdy nie niszczącego ich wolności, by ją odrzucić. Jednak w swym nieposłuszeństwie Jego woli ludzie niszczą samych siebie, Przybijając go, zabijają swoje własne serce, wypierając się go, doprowadzają do zniszczenia swoje własne miasto i swój naród. Takie było przesłanie jego łez, gdy jako król szedł na krzyż. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.